Zaraz porozmawiamy o rzekomo jednym z najbardziej przerażających przypadków znęcania się nad dziećmi, jakie widzieliśmy. Para jest oskarżona o bicie i głodzenie adoptowanego 10-letniego syna. Omówimy to, co zostało przedstawione w dokumentach sądowych. Szczegóły są jak z koszmaru. To, co ten młody chłopiec musiał znosić, aż stracił życie. Zajmujemy się sprawą przedstawioną przez Law&Crime. Jestem Krzysztof Stewart. Nie jest łatwo mówić o sprawach takich jak ta, o której dziś rozmawiamy. I trudno uwierzyć, że jeśli to, co zostało zarzucone, jest prawdą, to podejrzani w tej sprawie mogliby istnieć na tej planecie. Ale oto oni, prowadzeni przed kamery mediów w San Antonio, w Teksasie. To nagranie pochodzi z KENSTW. Ich imiona to Jonathan i Krystyna Miranda. Oboje są teraz oskarżeni o morderstwo kwalifikowane. To zdjęcie ich adoptowanego syna Michała, który miał 10 lat i szeroko się uśmiecha. Adopcyjna mama Michała, oskarżona w tej sprawie, powiedziała policji, że chłopiec został adoptowany po byciu ofiarą przemocy, zaniedbania i wykorzystywania seksualnego. Nie wiemy, ile w tym prawdy, biorąc pod uwagę, o co teraz oskarżani są ta kobieta i jej mąż, ale jedno jest pewne. Ten chłopiec zdecydowanie zasługiwał na lepsze życie. To dom, do którego policja została wezwana 24 września o 21:22. Ostrzegam was, nie jest łatwo mówić o tym, co według nich znaleziono w tym domu. Poczekajcie, aż usłyszycie, co mówi adwokat podejrzanego w obronie. Twierdzi, że ta historia ma drugie dno. Policja znalazła nieprzytomnego Michała w domu. Próbowano go uratować, lecz zmarł. Oto obrażenia, które według policji miał ten młody chłopiec. Według nich wyglądał na głodującego, wychudzonego i niedożywionego. Miał otarcia na twarzy, nogach i stopach. Na jego plecach widoczne były siniaki i urazy w różnych fazach gojenia. Dokumenty sądowe podają, że chłopiec miał pieluchę, mimo że ma 10 lat. Mówią, że po zdjęciu pieluchy miał rany na pośladkach. Podobno cierpiał też na tak zwaną ciężką wypadnięcie odbytnicy. To znaczy, że jelito grube wystawało mu z pośladków. Lekarz sądowy stwierdził również możliwe wewnętrzne obrażenie szyi Michaela. W czasie przeszukania domu przybrani rodzice Michaela trafili na przesłuchanie na komisariat. Jego ojciec Jonathan od razu poprosił o adwokata. Aby zrozumieć słowa Krystyny matki, najpierw musisz wiedzieć, co według policji znaleziono w domu poza obrażeniami Michaela. Konkretnie, jak twierdzą, w pralni policja znalazła zaschnięte odchody. Odkryli uszkodzoną płytę gipsową, co ich zdaniem świadczy o przemocy lub szamotaninie. Była tam również mata, która według policji była przeznaczona dla zwierząt, ale została ułożona w taki sposób, że policjanci uznali, iż musiał z niej korzystać człowiek jako z toalety. Na ścianie znajdowały się również wykresy z napisami, które wyglądały na listę kontrolną, na której rodzice Michaela zaznaczali różne zadania, które wykonał.
Krystyna miała w areszcie powiedzieć, że Michał źle się czuł, więc trzymano go w tym pokoju kilka dni dla obserwacji. Policja w raporcie stwierdziła, że na podstawie dowodów, np. zaschniętych odchodów, Krystyna rzekomo kłamała. Kiedy funkcjonariusze zapytali ją, jak długo Michał przebywał w tym pokoju, podobnie jak jej mąż, Krystyna rzekomo wezwała wtedy adwokata. Policja informuje, że przesłuchała też inne dzieci z tego domu. Dzieci rzekomo powiedziały, że Michał był codziennie fizycznie bity. Powiedziały, że rodzice rzekomo używali drewnianej łopatki lub gumowej łopatki z metalowym wnętrzem. Rzekomo podnosili Michała za nogi i rzucali go na podłogę, aż przestawał się ruszać lub jęczeć. Dzieci powiedziały też, że Michał był zmuszany do stania przy ścianie przez dłuższy czas i był uderzany w tułów łopatką. Policja zauważa również, że kiedy dzieci składały ich zdaniem potwierdzone zeznania na temat tego, co działo się z Michałem w domu, prosiły, aby nie mówić o tym ich rodzicom. W kwestii słów Krystyny o przetrzymywaniu Michała przez kilka dni, policja twierdzi, że chłopiec był tam trzymany około rok. Według biegłego sądowego Michał miał połamane żebra, część w różnych fazach gojenia. Obie jego kości udowe były uszkodzone, jego ramię było zwichnięte. Było tak wiele obrażeń, ale według biegłego sądowego wstępną przyczyną śmierci było uszkodzenie dolnej części jelita, które zostało rozcięte. Uważają, że przyczyną było uderzenie pięścią, kopnięcie lub użycie przedmiotu wobec chłopca. Jonathan i Krystyna Miranda są oskarżeni o morderstwo kwalifikowane. Te zarzuty są trudne zarówno do usłyszenia, jak i wypowiedzenia. Czy w tej sprawie jest coś więcej? To jest zdjęcie tej pary z Facebooka. Stacja KVUE telewizja informuje, że Jonathan Miranda zatrudnił adwokata po śmierci Michała, który prowadzi sprawę opieki nad dzieckiem i śledztwo dotyczące sytuacji w domu. Ten adwokat nie jest zaangażowany w sprawę o morderstwo, z którą mierzy się Jonathan Miranda, ale powiedział tej stacji telewizyjnej KVUE telewizja, że Michał faktycznie cierpiał na wcześniejsze schorzenie fizyczne i behawioralne, które było związane z wcześniejszym guzem mózgu. Dodał też, że chłopiec uderzał głową o ścianę i bywał agresywny wobec ludzi. Adwokat twierdzi, że w domu mieszkało łącznie 6 dzieci i wszystkie były uczone w domu, ale Michał widział się ze specjalistami medycznymi niedługo przed śmiercią. Teraz do rozmowy o sprawie z Teksasu dołącza adwokat i była prokurator Brygida Williams. Miło Cię gościć w Law&Crime. Wiem, że ta historia na pewno nie jest łatwa do omówienia. Ciężko było przeczytać nakaz aresztowania tych rodziców i uzasadnienie według policji. Z punktu widzenia prokuratury, co zwróciłoby Twoją uwagę, gdybyś prowadził tę sprawę, opierając się tylko na tym, co policja twierdzi, że znalazła w domu?
Tak wiele rzeczy rzuca się w oczy. Myślę, że ujęłaś to idealnie. Bardzo trudno jest nawet przeczytać te informacje o tym, co spotkało to dziecko, bo to przecież jest dziecko. Jedną z rzeczy, które od razu rzucają się w oczy, są wcześniejsze traumy.
Widać było, że miał na ciele ślady po ranach ciętych, rzeczy, które się goiły, wcześniejsze rany, wcześniejsze urazy, które się goiły. To pokazuje, że miał do czynienia z ciągłym nadużyciem lub jakimś rodzajem urazu, który trwał wcześniej i z którego się teraz leczy. To oznacza, że to nie był pierwszy raz, kiedy coś mu się przydarzyło i doświadczał tego wielokrotnie. Jako prokurator poruszyłabym tę kwestię podczas procesu.
Tak, bo wiesz, zawsze jest trudno po przeczytaniu takiego nakazu aresztowania, takiego oświadczenia powiedzieć: cóż, każda historia ma dwie strony. Obrońca Jonathana Mirandy nie zajmuje się zarzutem zabójstwa kwalifikowanego, ale chyba reprezentuje go w postępowaniu Służby Ochrony Dzieci. Podobno powiedział, że przemoc miała miejsce jeszcze zanim ten chłopiec został adoptowany przez państwa Mirandów, że chłopiec był wcześniej ofiarą różnych rodzajów przemocy, że najwyraźniej miał kiedyś guz mózgu, co doprowadziło do pewnej choroby. Zastanawiam się, jak to może wpłynąć na ustalenie, co i kiedy wydarzyło się temu chłopcu w sądzie.
Tak, powiedziałabym, że obrona zamierza powołać całkiem sporo ekspertów. Zamierzają zatrudnić wielu ekspertów, którzy powiedzą, że te rozcięcia i różne obrażenia, które miał, mogły powstać wiele lat temu. To możliwe, nie wiemy tego. Ale to musiałby potwierdzić ekspert i złożyć oświadczenie, że na podstawie swojego doświadczenia i wiedzy uważa, że to wydarzyło się dawno temu. I to było coś, co... A obecne obrażenia mogły powstać samodzielnie, prawda? Więc ekspert musiałby to potwierdzić zeznaniami. Ale jeśli nie ma eksperta, który potwierdziłby, że te śmiertelne rany były zadane samodzielnie, prawda? To nie jest coś, co by naprawdę daleko zaszło. Powiedziałabym, że obrona będzie miała wielu biegłych, ale prokuratura też, którzy powiedzą coś przeciwnego, prawda? Powiedzą coś przeciwnego, że te obrażenia zostały spowodowane przez osobę dorosłą. W raportach była informacja, że to dziecko było niedożywione i wiesz, było bardzo kruche i słabe. A to jest coś, co wynika z winy rodziców, prawda? Dziecko nie ma możliwości pójść i zdobyć jedzenia, jeśli nie ma samochodu. Nie ma zasobów, żeby to zrobić. To zależy od rodziców. Więc powiedziałabym, że obrona będzie powoływać ekspertów, ale prokuratura zrobi dokładnie to samo, tylko na swoją korzyść.
Bo uważam, że zawsze można znaleźć, i widzieliśmy to w wielu procesach, eksperta, który poprze twoją teorię. Ale co decyduje o tym, czy dany ekspert ma wystarczającą wiarygodność, żeby rzeczywiście zeznawać w sądzie? Bo jestem pewien, że obrona znajdzie kogoś, kto powie: słuchajcie, te rany są zgodne z tym, co widzę, że chłopiec mógł je zadać sobie sam, bo miał takie schorzenie. Co tak naprawdę decyduje o tym, czy ta osoba może zeznawać przed ławą przysięgłych?
Więc tak jak powiedziałaś, każda osoba może znaleźć coś, albo znaleźć kogoś, kto powie: tak, zgadzam się z wami, albo znaleźć eksperta, który zgodzi się z tymi rzeczami. Ale potem odbędzie się przesłuchanie przed sędzią i to sędzia decyduje, czy ekspert ma odpowiednie kwalifikacje, szkolenie, doświadczenie, wiedzę, żeby rzeczywiście móc zeznawać przed ławą przysięgłych. Więc to zależy od sądu. To sąd decyduje, czy zeznania tego świadka mogą zostać przedstawione przed ławą przysięgłych, czy nie.
I wydaje się, że dzieci, które były w domu, chyba było ich w sumie sześcioro, wliczając Michaela, mieszkały w tym domu. I były świadkami, jak mówią, tego rzekomego nadużycia, które miało miejsce. Mam na myśli dość przerażające rzeczy, kiedy pomyślisz o tych młodych dzieciach i o tym, co mówią, że widziały w tym domu. Jak jako prokurator, a nie znamy wieku tych dzieci. Z pewnością wiemy, że mają mniej niż 18 lat, ale nie wiem, jak są młode. Jak ich zeznania wpłynęłyby na proces i na przedstawienie tego obrazu, który chcą pokazać, mówiąc, że Mirandowie są za to odpowiedzialni?
Tak, to trudne pytanie. Powiedziałabym, że to w dużej mierze zależy od ich wieku. A gdybym była prokuratorką, poprosiłabym kogoś, na przykład śledczego, żeby porozmawiał z dziećmi i pomógł im opowiedzieć swoją historię. Nie stawiaj dziecka na mównicy, jeśli nie jest gotowe. To bardzo dużo dla dziecka, żeby musiało to znieść i opowiadać o tym, co widziało przed ławą przysięgłych. To bardzo dużo. Ogromna presja dla dziecka. Więc jeśli czasami mogą przekazać swoją wersję bez tego, to właśnie tak bym zrobiła, gdybym była prokuratorką. Starałabym się zrobić to bez tego, żeby nie narażać dzieci na takie doświadczenie, bo to jest dla nich także problem psychiczny. To, jak to nazywam, to po prostu gimnastyka umysłowa. Po prostu znowu przez to przechodzić. Więc jeśli mogą to zrobić bez tego, no to poszłabym dalej. Czy to pomoże ich sprawie? 110%, ponieważ mają naoczne świadectwo tego, co działo się w domu. To są osoby, które były tam i doświadczały tego razem z chłopcem, który zmarł. Więc mogłyby o tym zeznawać, ale to po prostu zależy. Myślę, że po prostu patrzysz na dojrzałość każdego dziecka, na to, gdzie są psychicznie i na tej podstawie podejmujesz decyzję.
Wydaje mi się też, że w dokumentach każde dziecko prosiło: nie mówcie moim rodzicom, że wam to mówię. I dlatego wyobrażając sobie, że musiałyby zeznawać w tym samym pokoju, gdzie ich rodzice siedzą przy stole obrony, po prostu myślisz o tej presji. Myślę też o adwokacie obrony. Dlatego są dobrze opłacani, bo jeśli dziecko zeznaje, to ty musisz podważyć jego wiarygodność przed ławą przysięgłych.
Jak dobry adwokat obrony podchodzi do tego w taki sposób, żeby nie zrazić do siebie ławników, żeby nie pomyśleli, że to po prostu jakiś drań i żeby nie wzbudzić współczucia wobec osoby, która twierdzi, że twój klient popełnił naprawdę, naprawdę okropne przestępstwa.
To jest trudne pytanie. Myślę, że znowu to będzie zależało od konkretnego przypadku. Po tym, jak obrońca będzie mógł zobaczyć, jakie pytania prokurator zada w swojej pierwszej serii pytań, prawda? Więc o co pytamy tylko podczas przesłuchania głównego? A potem, wiesz, będą mogli ocenić, jak mogą na to odpowiedzieć. To zależy od sytuacji. Nie sądzę, by istniała ogólna zasada, bo mamy do czynienia z dzieckiem. Więc tak jak właśnie powiedziałaś, nie chcesz wyjść na kogoś kłótliwego, nie chcesz wyjść na kogoś agresywnego. Nie chcesz, by wyglądało to na oskarżenie o kłamstwo, to przecież dziecko. Więc muszą naprawdę bardzo uważnie słuchać pytań, które zadaje prokurator, a potem umieć jakoś to obejść podczas swojego przesłuchania naprawczego.
Rodzice są oskarżeni o morderstwo kwalifikowane. Zauważyłem w dokumentach sądowych, że zostali rozdzieleni, co jest dość standardową praktyką. I ojciec w końcu prosi o swojego adwokata. Matka składa oświadczenie, w którym mówi, że chłopiec był w pokoju tylko przez kilka dni. Policja twierdzi, że to nieprawda. Ale potem prosi o adwokata. Jak to działa w Teksasie, jeśli mieliby być sądzeni razem lub osobno?
Myślę, że coś takiego może być sądzone osobno w zależności od tego, co będzie konieczne. Więc sąd zdecyduje, czy powinni być sądzeni razem, czy osobno. Jeśli to dobre wykorzystanie zasobów sądu, dobry moment na ich użycie. Ponieważ jeśli to ci sami świadkowie, jeśli to te same dowody, które mają być użyte wobec obu oskarżonych, sędzia może zdecydować, że tak, będziemy prowadzić tę sprawę razem. Więc to po prostu zależy od tego, czy to dobre wykorzystanie zasobów sądu i odpowiedni moment, aby rozpatrywać sprawę razem czy osobno.
Gdybyś bronił, powiedzmy, matki Krystyny Mirandy, czy chciałbyś, żeby ta sprawa była rozpatrywana osobno? A może wolałbyś, żeby to było coś wspólnego, wiesz, żebyście stanowili z mężem zjednoczony front?
Tak, cóż, po pierwsze nie prowadzę spraw, w których są zaangażowane dzieci, ale gdyby tak było, powiedziałabym, że prawdopodobnie chciałabym być sądzona osobno. Chciałabym być sądzona osobno, bo jeśli powiedzmy, wiesz, to trochę wygląda jak wzajemne oskarżanie się, prawda? Możemy powiedzieć, to on coś zrobił, ja niczego nie zrobiłam. Wiesz, teraz możemy trochę bardziej zrzucać winę na drugą osobę i po prostu prowadzić tę rozmowę w ten sposób, żeby to było lepiej przedstawione.
Jako jej adwokatka poprosiłabym o osobny proces.
Myślę, że oboje stoją teraz przed poważnym zarzutem zabójstwa kwalifikowanego. Ale wciąż wydaje się, że jest tu wiele zmiennych, jeśli chodzi o to, jak tragiczne było życie tego dziecka przez 10 lat. Bo niezależnie od tego, jaka była jego sytuacja rodzinna przed rodziną Mirandów, mówi się, że miał bardzo trudne, pełne przemocy dzieciństwo aż do tego momentu. Nie wiadomo, jak długo był z Mirandami, ale przemoc podobno trwała. Może nawet była gorsza niż wcześniej. W pewnym momencie miał guza mózgu, jak mówi adwokat. Jakie działania są teraz podejmowane po dokonaniu aresztowania? I ile czasu zajmuje próba odtworzenia chronologii wydarzeń, zarówno prokuraturze, jak i obronie, aby naprawdę ustalić, jak wyglądało życie tego dziecka aż do momentu jego śmierci?
To naprawdę świetne pytanie. Ułożenie takiej chronologii będzie moim zdaniem bardzo pracochłonne, ponieważ trzeba teraz skontaktować się z opieką społeczną i dowiedzieć się, jak oni rozumieli jego sytuację, zanim zamieszkał z państwem Mirandami, a także nawiązać kontakt z gabinetami lekarskimi, dostawcami usług medycznych, którzy mogli go widzieć, zanim zamieszkał z Mirandami. Będzie tak wiele osób, z którymi będą musieli się skontaktować po stronie obrony i prokuratury. I to wszystko są rzeczy niezbędne do przygotowania się do procesu. Myślę, że nawet niezbędne do przygotowania się do samych negocjacji. Jeśli zdecydują się spróbować wypracować coś przed procesem, to będą to kluczowe informacje, aby mogli w ogóle porozmawiać o złagodzeniu zakresu kar w tej sprawie. I dlatego wszystkie te rzeczy po prostu zajmą trochę czasu. Dlatego w przypadku morderstwa kwalifikowanego nie ma przedawnienia. Mają czas na przygotowanie wszystkiego. Mogą przez pewien czas nie mieć ustalonej daty rozprawy.
Jeśli chodzi o zarzut morderstwa kwalifikowanego, wiem, że w różnych stanach morderstwo pierwszego czy drugiego stopnia może oznaczać co innego. Ale w Teksasie co oznacza morderstwo kwalifikowane?
Taka osoba może stanąć w obliczu kary śmierci. Mamy więc całkiem sporo spraw, w których ktoś może być oskarżony o morderstwo kwalifikowane. Zabójstwo dziecka jest jednym z takich przypadków. I to spełnia przesłanki konieczne, aby dana osoba mogła być skazana na karę śmierci.
Czy uważa pan, może niekoniecznie w sprawach, w których brał pan udział jako prokurator, ale ogólnie w Teksasie, że postawienie zarzutu morderstwa kwalifikowanego i groźba kary śmierci wobec oskarżonego może być skutecznym narzędziem negocjacyjnym dla prokuratury, jeśli chodzi o próbę uzyskania wyroku dożywocia bez możliwości zwolnienia warunkowego, zamiast zmuszać dzieci do składania zeznań w sądzie, czego mogą nie chcieć robić? Czy uważa pan, że sam fakt możliwości orzeczenia kary śmierci w Teksasie jest skutecznym narzędziem negocjacyjnym dla prokuratorów?
110%.
Bo chodzi o to, że jeśli jest się obrońcą, to czasami naszym zadaniem jest po prostu spróbować zmniejszyć wyrok, prawda? Często ludzie sądzą, że obrońca zawsze powinien ratować z kłopotów, ale to nie zawsze nasza rola. Czasami zadaniem jest po prostu spróbować zmniejszyć wyrok i upewnić się, że ta osoba nie dostanie kary śmierci. A jeśli nie dostaną kary śmierci, czasami to już jest sukces. W takiej sytuacji prokuratura doskonale o tym wie. Wiedzą, że jeśli jest komunikacja z obrońcą, jeśli jest przytłaczająca ilość dowodów wskazujących, że ta osoba spełnia wszystkie przesłanki morderstwa kwalifikowanego, to mają teraz możliwość negocjacji i mogą powiedzieć, zamiast proponować tej osobie karę śmierci, zaoferujemy dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego, tak jak właśnie powiedziałaś, albo nie wiem, 100 lat więzienia, cokolwiek to będzie, prawda? Teraz mają taką możliwość, mają w tej sprawie pewną swobodę. To jest coś, co obrońca może powiedzieć. Wiesz, nie dostaniesz kary śmierci, ale teraz musisz spędzić resztę życia w więzieniu.
I wiedząc, że oboje zostali teraz aresztowani i stoją w obliczu poważnych zarzutów oraz są przetrzymywani za wysokimi kaucjami, wciąż pozostaje wiele pracy do wykonania, aby ustalić chronologię i historię życia tego chłopca. Jak długo zazwyczaj trwa droga od aresztowania do ewentualnego wyroku skazującego i procesu w sprawie takiej jak ta?
To będzie zależało od konkretnego przypadku. Tak jak właśnie powiedziałaś, przygotowanie wszystkich informacji przez policję, żeby przedstawić sprawę prokuraturze, a potem, żeby zespół przyjmujący w biurze prokuratora zdecydował, czy ją przyjmą i będą kontynuować, zajmuje naprawdę dużo czasu. To może zająć. Widziałam, że to trwało lata, widziałam, że trwało miesiące, ale jeśli chodzi o przedawnienie, to w przypadku morderstwa kwalifikowanego nie ma żadnego terminu przedawnienia. Sprawa może pojawić się za 5, a nawet 2 lata. Wszystko zależy od sytuacji. Miałam sprawę o wykroczenie z dwuletnim terminem przedawnienia, a datę rozprawy wyznaczono dopiero po 18 miesiącach, więc to naprawdę może zająć trochę czasu i wiesz, wszystko zależy od powiatu, od dostępnych zasobów, od liczby pracowników. Jest tak wiele czynników.
Zobaczymy, jak to się potoczy. To po prostu przerażająca sprawa, delikatnie mówiąc, z Teksasu. Bridget Williams, miło Cię gościć w Law and Crime, nawet przy trudnych tematach. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.
To już wszystko w programie On Case prezentowanym przez Law and Crime. Subskrybuj nas na YouTube i Spotify. Jestem Chris Stewart. Do zobaczenia następnym razem.